Witam was ponownie z tej strony Halavander i gramy dalej w Devil May Cry. Nie mam żadnych punktów o dziwo do wydania. I bez większych wstępów zacznijmy. Ale jeszcze chciałbym przeprosić, że tak sporadycznie wchodzą te odcinki, ale nie, jakoś tak nie przykładam większej wagi do tej serii. Wow, ile tu jest zagubionych dużo zebrania. Ja na pewno nie zdobędę wszystkich. Cudówka, w pełni naładowany atak RX-em może czasami przerwać atak. Lub wystrzelić w powietrze przeciwnika. Większość ataków może przerwać atak. <laughs> Cudzy. Wiecie, o co chodzi.
So the Hellgate is the main source of Mundus's power. It can only be reached from his chamber. You must break into the chamber and close the Hellgate. Mundus is still weak from his last outburst. This is your chance to defeat him. Mundus doesn't know that Vergil is Nephilim.
We can use that to our advantage.
There's a back door into the tower located here. Vergil, you must reach the security room undetected. So Dante, you will create a distraction. Here.
Hey guys, you looking for a fight? Here I am.
Just like your father. Too big for your fucking boots. Me, a god. Versus you, a piece of shit.
Okej.
Once Mundus sees you, all hell will break loose.
Nie lubię tego momentu strasznie.
Stay close to the tower entrance.
Ginąłem tu wielokrotnie. Tutaj, mianowicie. <coughs> O Jezu. <coughs> Przepraszam. Tu mianowicie ginąłem wiele razy chyba. A tutaj ja tak nie dolatywałem tam wtedy, jakimś cudem. Where we go, nobody knows. Przepraszam. No teraz mi poszło. Oby w walce lepiej poszło niż ostatnio.
The gates will seal. Dante, you need to keep them busy while Vergil makes his way into the tower.
Elitarny Styx. Elitarny. Ja wiem, że taki elitarny. Uwaga, bo zapomniałem, że to leci tego.
Ups. Chodź tu. Dawaj, chodź. Okej. No, dopiero wczytało tekstury. Dajesz Vergil, dajesz.
Dante, make a break for the main entrance before it starts outside.
Ja jestem, czy jest jakiś ten. Jakieś... O, ty niże.
You'll have a few seconds at best.
Chodź tu, kurde, czemu tak odrzuca? Nie, padli wszyscy? Nie, nie padli wszyscy. No 5 sekund, no nie wierzę, nie zdążę. Dobra. <laughs> 2 sekundy. Założę się, że było osiągnięcie za to jakieś. A może nie.
Once inside, you will face Mundus's elite guard.
Koszmar.
Take him out quickly.
Showtime!
O, i przy nim będę używał tylko i wyłącznie Rebeliona. Uff, chamie pierdolony. Ups, chodź tu. Hop. Nie.
Vergil will knock out the internal camera system. Mundus won't be able to see where you are.
Nie taki elitarny. Strażnik bym powiedział.
<laughs> Come to me, Dante. If you can. I'll be waiting for you.
Jerking off. A, nie mam punktów. Gdzie jestem? Tutaj jest.
The corporate offices are heavily defended.
Czy coś tu jest?
One exception is floor 87, which is unoccupied.
Nie ma nic.
There, you will reunite with Vergil.
A tu jest! No, czy to jest dobra ścieżka? Ścieżka dobra i miłości. Chyba nie. Nie. Hop. Ej. Kamera jest czasami taka upierdliwa, że nie można się połapać co i jak. Ale to jest... Tak zawsze jest. W tych grach typu Devil May Cry. Devil May Cry. No tu szabel. Przepraszam.
You good, brother? Yeah, good.
Here you'll split. Dante, make your way to the east wing. Vergil, you'll make your way to the west wing, where you'll find the main server room.
Good luck.
Podoba mi się ten... O, powodzenia. Fajna sprawa, to jest fajne, że więzi się robią tak naprawdę dopiero teraz, więc braćmy.
Dante, you will have to cross a sky bridge to get into the east wing. You will find the sky bridge along this path.
Podoba mi się fakt, że...
Vergil will take over the servers in the west wing. He'll clear the way for you.
Podoba mi się fakt, że to wygląda jak taki plan, cały czas rozrysowane, czasami jest... Zawsze, cały czas, zawsze i oddech, oddech. Okej, że czasami w tym etapie wszystko wygląda jak narysowane. To mi się bardzo podoba. Już wielokrotnie mówiłem, że tutaj różne etapy wyglądają naprawdę różnie. Ej, możesz zginąć? Ale widzicie, <laughs> chyba tego nie wytnę, bo nie ma po co. Czy coś tam jest? Nie, tam. Hop. Hop. O!
Security going into the east wing is tight. You'll find yourself blocked, so don't try to cross it just yet.
Mission Impossible taki, nie?
Bingo.
Once clear, make your way into the east wing. Be careful. These floors are occupied. You will encounter resistance.
Floor 87.
This is the finance wing. Those who work here are barely human anymore. They have been corrupted beyond recognition.
Też fajnie zrobili. Bardzo mi się podoba fakt, że...
One day, all of humanity will be enslaved to Mundus, like these poor souls.
Wow, nie, tylko nie oni, ja!
So this is corporate hell.
Chodź tutaj. Czekajmy, bo... Wiesz co? Pierdol się.
From here, you'll need to make your way up to the next floor.
Nie będziemy się patyczkować z nimi. Nie! A! A! Co mi wpadło do głowy, żeby walić w niego mieczem? Przepraszam, że... Jeszcze tak mam pewnie głos zapchany. Zapchany głos. Co ja mówię? Chodzi mi o to, że jeszcze jestem trochę przeziębiony i mam pełen nos. Where we go, nobody knows. To gdzie mi iść? Zaraz moment. Aha. Aha. I see what you did there. O nie! Wow! Okej. Nie! Jezu, zdarzyłem się. Możesz zginąć do jasnej cholery. Dziękuję ci bardzo. Czy to był jakiś cel tego był? Mogę tędy przejść?
Czy tylko pająki były? Nie wierzę. Tylko pająki. Po co mi one? Wiecie, bo w życiu najważniejsze są wasze pająki. Przygotujmy się. Okej, uff. Nie wiem, po co mi to było.
What did she say? Floor 105? Skybridge?
Nie pamiętam.
Yeah.
You want floor 106. Whatever you do, don't get out of floor 105. It's heavily infested.
Oh, shit.
Wyjąłeś mi to z ust. Shit. O! Pierdolony. Ej no. Kano! <coughs> Okej, nie było trudno. Te wiedźmy są najgorszym chyba przeciwnikiem, chociaż... Tak. Kamyk mnie uderzył. Panie Kamyk!
Okay.
O!
Not that way, then.
Ale mam klucz. Da się. Ja w ogóle nagrywam? Jezus Maria, już nie wiem, czemu się przestraszyłem, że nie nagrywam. Swoją drogą zakupiłem w promocji grę Arkham Origins. Batman oczywiście. I wiecie co? Gra jest dość przeciętna mocno. Jest w sumie krokiem w tym nawet od, moim zdaniem, Arkham Asylum, które było cudowną grą. Ale wiecie co, za cenę 3 euro nie będę narzekał. W szczególności, że kupiłem w sumie tylko dla postaci Deathstroke'a. Naprawdę, kupiłem w sumie tak naprawdę głównie dla postaci Deathstroke'a tę grę. Bo to jest moja ulubiona postać w DC Universe. Aha, okej. Upsi. Upsi.
Time to bail.
Huh. Dobra, nie, zabijemy ich, dobra. No chodź, to Boże, to gincie! Najgorsze w tym jest to, że te bronie tak mało odbierają. No! Ale wiecie co, nie chcę omijać.
Move up to the next floor.
Hop. Hop. Nie było aż tylu strażników. Okay. A co tam było? Nic nie było, okej. A nie, pajączki. Pamiętajcie o swoich pająkach w swoim życiu, są najważniejsze. There is always time.
Oh, no you don't!
Wow, chcieli mnie zmiażdżyć. O nie. O, z windy mu nie dałem wyjść. Taki mały bug. A, to są panowie. 600 tylko zabić? No tak, to brzmi tak w sumie strasznie.
By now, the demons will have detected your presence in the East Wing. Time to move out.
Come on, Virgil.
Ominąłem coś na dole, prawda?
Hang on, Dante.
Virgil, just be careful you don't trigger the tampering mechanism.
Bingo.
Bingo.
Not bingo.
Ah, that's bullshit.
O nie! Ja pierdolę, nie znoszę tego.
Virgil, you must not let yourself get dragged into limbo, or you will lose your ability to hack the servers. If you are detected, it's all over.
I can make it.
O, jeszcze dalej jest, o mój Boże. O nie, tylko nie ty. A więc co?
Fuck off!
Fuck off.
Na ciebie nie będę zużywał. Ty? No właśnie. Nie znoszę tego. Nie to! Jezu, czemu? Przecież nie wcisnąłem tego przycisku. Okej, idealnie.
Vergil will meet you by the main elevator.
Dobra, może leciutko paznokcie. Ulepszenia. Ale nie wiem, co lepsze w sumie. A chwilę. O, mocna ręka, niech będzie. O, to muszę mieć.
Over here.
Here, you will rendezvous with Vergil.
Seems you underestimated Kat. I didn't. You really care about her. About all of this. You once said you didn't give a shit.
Take the elevator up to floor 154.
Here, Dante, take this.
O nie!
I took it off a security guard. Might look like a taser in the real world, but it's a powerful demon weapon in Limbo.
Oczywiście, ale to naturalnie.
Thanks.
Ten spinacz. To jest może zwykły spinacz w naszym świecie. Ale w demonicznym świecie.
Vergil, you'll make your way towards Mundus's chamber in the real world.
Beznadziejna broń.
Dante, there's no way through from Limbo, so you will have to go via the West Wing.
Wow, drugi etap. Macie teraz z nawiązką to, co straciliście. Te krótkie odcinki jak poprzednie.
Find the West Wing Sky Bridge.
Nie potrafię się wysłowić. Czasami muszę złapać oddech. Okej, jesteśmy. Hop. Dobra, to nie ty, nie ty. To ty? A nie. Nie spadnę dzisiaj chyba. Where we go, nobody knows. Wow. O nie. Nie widzę tego typu etapów, tych małych fragmentów.
Things will be pretty crazy here. You'll have to go up 5 stories of hell. I hope you make it. It's gonna be tough.
A, akurat właśnie... O nie, zmieniłem broń automatycznie, czemu? Czy ja zmieniłem? Nawet nie pamiętam. Nie, nie idziemy tędy, idziemy windą. Chociaż słyszę tam coś. Let's see. Tego tutaj nie byłem. Zabij wszystkich przeciwników w wyznaczonym czasie. Przeciwnicy dostają obrażenia tylko wtedy, gdy jest aktywna premia uniku demona. Co? Nie, nie mogę w takim razie nic wykonać. Nie. Nie mam tej umiejętności uniku demona. Więc nie wykonam tej misji. Bez sensu. Czemu głupio, że uzależniają to wyłącznie od tego? Od posiadania jakiejś umiejętności, czy nie? Ja w trójce pamiętam, nie był... Co się dzieje z miernikiem? A, 6, 6, 6. No właśnie.
She was right. This is hell.
W takim widzie utknąć na wieczność. To dopiero piekło.
Ah, much better.
At this point, you should see the main core, Dante. You have to break in somehow.
Nie, bo oni cały czas myśleli, że chyba mają mnie przytulić.
Mamy cię. A, to był taki problem swoją drogą. O! Drekawak. Czemu? W sumie nie wiem, czy Drekawac powinien czytać, skoro było K normalne. Czech to jest, Drekawać. Pamiętam, jak w jednej mojej pracy, gdzie już to nie pracuję, ale... <laughs> Czekajcie, wiecie co? Zmienili mi w robocie nazwisko całkowicie. <laughs> Nie wiem czemu mi całkowicie... Nie rozumiem dlaczego. Przez 2 dni pracowałem nie jako ja. <laughs> Nie wiedzieli, że w ogóle tam pracuję ja. O mój Boże, spadłem. Dobra, straciłem już tyle czasu, że zginę. A tam była ziemia! Tam był grunt stały! Narzekaj, Dante, zostawiłem cię na gruncie. Grunt to rodzinka!
Knock, knock!
<coughs> Kto tam? Jestem głupi, mój Boże, ten odcinek cały czas jakiś pierdol. A ktoś powiedział mi, że o głupoty opowiadam w jakimś odcinku? W Isaacu, tak. I powiedział... Oczywiście, że czasami zdarzają mi się głupoty. Nie zawsze jestem stuprocentowo jakby poważnie i nastawiony. I też nie będę cały czas mówił o samych... Ile można walić twarde fakty? Czasami trzeba jakieś głupoty dopowiadać. A w grze jak Isaac, mi się wydaje, że to jest jak najbardziej podstawne. Swoją drogą też nie rozumiem za bardzo faktu... Co chciałem powiedzieć? A! Nie, nie. A, tam był też jakiś komentarz co do Isaaca, coś z samobójstwem, ale nie do końca zrozumiałem, o co chodzi. Nie wiem, czy chodzi o to, czy tłumaczyłem, że Isaac się zabił. A tak czy inaczej, to nie jest rozmowa. Nie, to nie jest rozmowa. To nie jest czas na tę rozmowę. Tak czy inaczej, wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemanko.